A, witaj, przyjacielu. Jej, jaki piękny poranek.
Cześć, Cykorku.
Oda do jesieni. <clears throat> Jak ja lubię smętną jesień, klucz żurawi, cisza w lesie, błękit nieba, puste rżyska, liście spadają, żal serce ściska.
Nie cierpię poetów.
Dzień dobry, Niechluju.
Cześć, papo Smerfie. Dobra muska. Hmm?
Masz bardzo mądrą muchę, Niechluju.
Och, dzięki, papo Smerfie, nawet nogę podaję pokazać.
Nie, nie, dziękuję, Niechluju. Innym razem.
Siad, mucho, podaj nogę. Jeszcze raz, musko.
Czuję śnieg i to tuż, tuż, a nos tropiciela nigdy się nie myli. A? Tak, jasne. Ja tak uważam. Trzeba wszystkich ostrzec. Pa! Słuchaj, osiłku.
Nie mogę teraz rozmawiać, tropicielu.
Będziemy grać w piłkę. Łap!
Rety, ale smerfny dzień na piknik.
Łasuchu, śpiochu, zaczekajcie.
Nie mamy czasu.
A tam będę mógł malować arcydzieła.
Malarzu, zbliża się wielka...
<laughs> Oui, wybitne arcydzieła. Par excellence.
Czuję śnieg. Nadciąga okropna zamieć.
Skąd ci to przyszło do głowy?
Och, papo Smerfie, mój nos nigdy się nie myli. Wkrótce będzie wielka zamieć.
Może i masz rację. Muszę sprawdzić w almanachu.
Cześć, mógłbyś mi wysmerfować ładne futro z tych kawałków?
Z tego? Futro będzie do niczego.
Nieważne, przygotowuję się do zimy.
Daj spokój, nie za wcześnie?
Przyjdę po futro wieczorem. Pa, pa!
Zima, też coś. Jeszcze się jesień nie skończyła.
W roku siódmego Smerfa? Tropiciel ma rację. W tym roku śnieg spadnie wcześniej.
Uwaga, Smerfy! Papa Smerf mówi, że w tym roku zima nadejdzie wcześniej i musimy natychmiast zacząć przygotowania. Co więcej...
Nie gadaj, do zimy jeszcze bardzo daleko.
Nie cierpię przygotowań.
Jest za ciepło na pracę. Chodźmy popływać.
Hej, dobry pomysł.
Zbierzemy kukurydzę później.
Ale papa Smerf powiedział, że trzeba zacząć.
Ważniaku, czy tak wygląda niebo zimą?
Właściwie, skoro pytasz, nie. Jest niebieskie z małymi chmurkami. Słońce świeci. O, hej, zaczekajcie!
La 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 la.
Och, ale mi gorąco!
Smerfy, musimy przygotować się do zamieci.
Och, tropicielu, skąd masz takie beznadziejne futro?
Co to jest, tropicielu? Pchla farma?
<laughs> Śmiejcie się, proszę bardzo, ale jutro spadnie śnieg.
Tropiciel miał rację. Zima już przyszła. Mam nadzieję, że smerfy są gotowe.
Rety, mój genialny mózg zamarza.
Nie cierpię mrozu.
Jej, przeraża mnie taki śnieg.
Naprzód! Hej ho, jak dobrze jest!
Kto powiedział dobrze jest?
Naprzód, naprzód! Jak się macie, drogie smerfy?
Nie cierpię narciarzy.
Rety, mam nadzieję, że pracuś jest w domu i smerfnie mi trochę drewna na opał.
Jak miło pędzić dal.
Tropiciel działa mi na nerwy.
Och, papo Smerfie, strasznie marzniemy.
Surowa, dzika natura. O, c'est la vie.
Mogę zapytać, czy ktoś interesuje się odą do zimna?
Na wszystkie smerfy świata jest mi tak zimno, że zaraz będę niebieski.
Zawsze jesteś niebieski.
Och.
Macie zapas drewna na opał, więc o co chodzi?
No, już się skończyło, papo Smerfie.
Jak to? Przygotowania do zimy zostały zakończone, prawda, Smerfy?
No, nie, papo Smerfie, wszystkiego nie zrobiliśmy.
Ja zaspałem.
No, poszliśmy na piknik.
Cisza! Wejdźcie, wejdźcie. Chcę się dowiedzieć, czemu nie wykonałyście swoich prac.
Przyniosłem ci prezent, tropicielu.
<laughs> Och, dziękuję, Zgrywusie. O, rety. Hej, oddawaj moje futro! To nie jest śmieszne, Zgrywusie! Przepraszam, Cykorku, widziałeś Zgrywusa?
Wybacz.
O?
Prezent, Cykorku!
Och, dzięki. Miły jesteś, ale...
Hej, wracaj tu! Stój! Stój!
Ojej!
Cykorku!
Cykorku, co robisz w futrze tropiciela?
W futrze tropiciela, ale ja...
Papa Smerf zawsze mówi, że trzeba się dzielić. Daj mi futro, bo powiem papie, że nie chcesz go słuchać.
O nie, ważniaku.
Puszczaj, osiłku, ja pierwszy zobaczyłem.
Ja będę wyglądał fantastycznie.
Zostawcie!
Dawaj! Oddawaj! O nie!
Papa Smerfie, jesteśmy zakatarzeni.
No, no, na zimowy katar najlepsza jest herbatka ze smerf korzenia. A niech mnie smerf, tylko tyle zostało? Ważniaku, przyniosłeś świeży zapas z lasu, jak cię prosiłem?
Ja, papo Smerfie, byłem zajęty, więc poprosiłem śpiocha.
A ja byłem śpiący, więc poprosiłem osiłka.
Ty miałeś przynieść, nie ja.
Cisza! Przez wasze lenistwo możemy dostać zapalenia płuc. Chyba że ktoś przyniesie smerf korzeń.
Papa Smerf.
Tropicielu, pomóż mi. Wszystkie smerfy są chore, a ja nie mam smerf korzenia.
Chętnie bym pomógł, papo Smerfie, ale pewne niesmerfne smerfy zniszczyły mi futro.
Na taki mróz potrzebne ci ciepłe ubranie. Następny!
Ależ, papo Smerfie, to niesprawiedliwe, jestem przeziębiony. Zawsze powtarzam, że...
Cicho, ważniaku!
O nie, teraz mi zmarzną nogi.
I na co czekasz? Następny.
Zdolny jesteś, teraz mi ciepło.
No co się dziwisz? Przecież znam się na robocie.
Liczymy na ciebie. Przynieś dużo smerf korzenia, tropicielu. Chyba już wszystkie smerfy są chore z wyjątkiem ciebie <coughs> i mnie. <coughs>
Ojej, nie martw się, papo Smerfie, nie zawiodę cię. Smerf korzeń, smerf korzeń, wiem, że tu jest. Aha.
Muszę znaleźć coś do jedzenia, klakierku. A co to? Jesteśmy na tropie dobrej mięsnej przekąski.
Aha, smerf korzeniowa misja wykonana. Witam. I żegnam.
Łap go, klakier! Łap!
Aha, widzę go, Klakier! Nie, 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 ja go złapię! Mam cię, ty wstrętny mały smerfie! <laughs> No, no, zadziorny malec, ale ze mną nie masz żadnych szans!
Adio, Gargamelu! Miłego dnia!
Drewno nam się kończy. Oby tropiciel szybko wrócił, bo nie ugotujemy herbaty.
Mam jeszcze coś do spalenia. Moje ulubione śmieci.
No, dziękuję. Nie chluju, ale...
Drzazgi, gałązki, liście, siano, suche warzywa, rybie ości, kawałki papieru, skrawki pergaminu, skorupki jajek i inne dziwne rzeczy.
Bardzo nam pomogłeś. Dziękuję.
Nie ma za co, po smerfie.
Witam i coś mam.
A co takiego on ma?
Proszę bardzo, oto smerf korzeń. Dziś będzie bardzo ciepło, moi drodzy.
Ojej!
Powiedział, że będzie ciepło.
Chyba sobie żartuje.
O, co się tu smerfuje?
<laughs> Och, papo, <laughs> tropiciel jest zawsze przygotowany.